Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem MICH eight, a to jest G T A Online. Tak, to jest to G T A Online, które wyszło w dwa tysiące trzynastym roku. Tak, to jest właśnie ta gra. Yy, dobra, to yy, po prostu bez zbędnego przedłużania yy, jedziemy po skarb. Tak, jedziemy po skarb. Tak, wiem, że yy, to jest pierwszy odcinek na moim kanale, ale za i zaczynam go, jakby to był, nie wiem, trzysetny, ale no po prostu, nie wiem, tak, tak, tak jakoś, mm, tak w sumie chciałbym zacząć ten kanał szybko, po prostu. Ale dobra, już bez zbędnego przedłużania powiem wam co i jak. Także y, jedziemy sobie po skarb. Y, ja tu chciałbym z tej serii, właśnie z tego zrobię taką miniserię albo jakąś większą serię. Zależy, jak wam się spodoba, jak, jak, jak mi się spodoba, ale ważne, jak wam się spodoba bardziej niż mi się spodoba, bym prawie ominął zajazd i już bym w kogoś wjechał, ale to nieważne. Yy, można sobie zginąć, a dlaczego by nie? Na coś trzeba umrzeć w końcu. Yy, także ten. Jesteśmy już prawie że na miejscu, w sensie jesteśmy już na miejscu. Wystarczy tylko znaleźć to, czego szukam. Gdzie to może być? Bo tu mi pokazywało Um, Life Invader jakiś krzyż tutaj. To mi się wydaje, że to będzie gdzieś tutaj na górze, chociaż nie wiadomo. Czy zostawić to, czy fotografii? O kurczę, tu pociąg wyjedzie, jakbym wjechał w pociąg. To jest gdzieś chyba na górze, z tego co widzę. Chociaż nie wiadomo, tu są krzaki wokół tego, więc trudniej będzie to znaleźć, chociaż nie wiadomo. Mi się wydaje, że to gdzieś na górze mimo wszystko. Okej, gdzie tu może być jakiś krzyż? Ale też wybrali miejsca. Mógłby jakieś dokładniejszą lokalizację podać, no. A ci takie coś od razu, no. O, jest! Znalazłem! <laughs> O, jakaś karteczka. Zobaczmy, co my tam mamy. Przeczytaj. Jeju, nie przeczytałem, co tam było napisane. <laughs> O nie, dobra. <laughs> Wpadka sama na początku. Dobra, zobaczmy, gdzie teraz iść. Jakąś mapę na pewno zdobyliśmy i... O! Raz, dwa... Ja cial daleko, no nie wiesz, dlaczego aż tak daleko. Dobra, tak jak będziemy sobie dojechać, to powiem co i jak i w ogóle yy, w tej miniserii albo albo mini, albo serii, serii <laughs> będę yy, rozwijać swoją postać, będę wam pokazywać, jak to wszystko wygląda. Yy, to po prostu tak od zera do milionera. Nie bierzcie tego na poważnie, bo <laughs> mam tu już milion, ale W ogóle denerwuje mnie to trochę, bo kurczę, to nie tak, że jestem aspołeczny i wybieram y, serwer z najmniejszą ilością osób, <laughs> tylko po prostu y, no niestety tu jest mało graczy, w sensie czasami jak już, jak już trafisz na jakiś serwer, to albo on jest, albo on jest taki mel przeludniony i kurczę dwie, dwie sloty z ludźmi są pokazane, albo trafisz na taki, gdzie jesteś sam, albo są dwa kurczę, nie wiem, jakieś, tylko dwa jakieś ludziksy. Dobra, gdzie to tu może być? Co my tu mamy? Co to może być? I gdzie to tu jest? Nie, tam, to, to, tam. W ogóle fajnie, że tu muzyczka leci. Nie trzeba dawać podkładu <laughs> muzycznego. <laughs> Patrzcie, jak się rozleniwił skubany. Wykorzystuje muzykę w grze. O, jest to? Chyba. Tam, bo pojazd tutaj blokuje. Get away. Wynoś się stąd, pojeździe. Dobra. Co my tu mamy? O, plus pięć tysięcy. Transakcja w toku. <laughs> Okej, czyli... Oj, tu będzie jakiś rewolwer chyba, chociaż nie wiadomo. O nie, znowu mi się tak zrobiło. Kilka razy tak miałem w G T A. Bo patrzcie teraz na mój, na mój, yy, nie, patrzcie teraz na moją minimapkę, bo ja teraz gdzieś jadę. <laughs> Ja nawet nie wiem, gdzie to jest. Ja, ja się mega oddalam. Ja nawet nie wiem, gdzie... Ojeju, to jeszcze mega daleko. Halo, ratunku. Pomocy. No, mogę sobie... O! Mogę sobie... Ratunku, halo! Nie! <laughs> Nie! Ratunku! Nie! Ojeju, chyba, chyba przyszedł ten czas. O! Udało się. Już się chciałem zabić. <laughs> Dobra. Tak więc jedziemy do następnego skarbu. Ten jest też w sumie blisko w porównaniu do tego trzeciego, który jest tam gdzieś nie wiadomo gdzie. Wrum, wrum. W sensie nie skarbu. Co ja gadam. E, chodziło mi o po prostu znajdźki do skarbu, bo skarb to nie wiadomo gdzie będzie. Co w nim dostaniemy. W sensie myślę, że to będzie jakiś rewolwer, bo tam była jakaś skrzynka po rewolwerze, chociaż nie wiadomo, może tam będą skarby Escobara. Może notka, gdzie mój tata się znajduje, to znaczy e, e, rewolwer, e, tak, rewolwer. E, także już jesteśmy na miejscu, więc e, zobaczmy, co tu może, no nie, no to musi być w tej szopie. Jest w szopie? O, jest, idealnie, halo. O, jest. Dobra, plus pięć tysięcy. Bogactwo. O nie, i znowu mi się tak zrobiło. Nie, nie wlatuj do jeziora. Nie! <laughs> Musiałem się aż zabić po prostu. To jest, to jest okrutne to G T A, po prostu. Czasem się zapla... O kurczę, o, to jest ciekawe dopiero, to jest dopiero ciekawe. Widzę, widzę, w sensie mam do postaci, a nie mam siebie. Telefon chociaż mogę, o, udało się. Do Morsa zadzwonię, żeby mi ten auto zreparował. Auto. Yy, ten motocykl zreperowali. Kurczę, znowu muszę wydać kasę na naprawę. <laughs> Najgorzej. Dobra. Yy, już czekamy. Pojazd, prowadź pojazd osobisty, dostawa trwa. No i mam nadzieję, że trwa.
O, jest już pojazd. Po kilku kopa- kopniakach w murek dostaliśmy nasz pojazd. Yy, jedziemy dalej do następnego skarbu, który jest, oh my god, mega daleko. Ja, wiecie co, ja, ja wam to chyba przytnę. Okej, także już jesteśmy prawie że na miejscu. Jesteśmy blisko tej znajdźki do skarbu. Dobra, gdzie to może być? Gdzie to może być? Okej, śladów. O kurczę, ej, ja to przypadkowo, ja myślałem, że to jakaś zła tekstura w grze, a tu, a tu, a tu proszę. A gdzie, o, o, oj, oj, oj. Um, biedaczek, no. No teraz sobie będę musiał na niego patrzeć przez nie wiem ile. <laughs> Ratunku, pomocy. No, także już jesteśmy. Ojeju, gdzie... Poszukiwania skarbów y, prawie zakończone. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, zobaczmy, gdzieś teraz musimy iść. Gdzieś tu jest to? Nie, to myślę, że nie. Uuu, jest tu coś, jest tu coś. Ale widzicie, o, fajna, taki wysep, co? Nie pogardzę. Zaznacz mi to, kurczę. A, dobra. Jestem zaznaczony. Brum, brum, mam nadzieję, że się nie rozwalają. Ju. Oj, chlas drzewu, nie, a, ratunku. Brum. Także jedziemy sobie. W sumie to co kolejne jest sześć kilosów. Wiecie co, poświęcę się dla was i zrobię kolejne cięcie. Okej, także my już jesteśmy. Na pewno, na pewno się cieszycie tak samo jak ja, a nawet jeszcze, jeszcze bardziej jesteście yy, podekscytowani, że, że znaleźliśmy skarb, z którego tylko ja będę mieć korzyści. <laughs> Oczywiście, że jesteście, no, no jak nie, no. Dobra, ale już pomijając ten jakże wspaniały fakt, yy, zaraz się rozwalimy. A nie, jednak nie. A może? Kurczę, jednak nie tym razem. Okej, dobra. To bez namysłu, bez namysłu, siup do wo... Bez namysłu siup do wody. O nie, nienawidzę pływać w G T A, bo to jest takie nużące. Mam nadzieję, że to się kiedyś skończy. Okej. Cześć. A tego nawet nie zobaczę. Otwieramy. Patrzymy, co tam jest. Pierwsza osoba. Piu, piu. Otwiera. Uuu, wow, wow. Wow, ej, ładne to jest. Ej, ładne. Mi się tam podoba. O kurczę. O, sorry, flipa zrobiłem. Ej, to fajne jest, kurczę. Zabij kogoś strzałem głowę z pomocą rewolweru sobie, a czy aby odblokować ekskluzywny model tego rewolweru w G T A, w G T A Redemption dwa, tak, oczywiście, w G T A Redemption dwa.
A wiecie co jest to? No całkiem spoko ta nagroda, całkiem spoko. Mi się pistolecik podoba. Rewolwer. Okej, po górach chodzimy, pod górę nie, tu wejdzie, nie wejdziemy raczej. A jednak wpiął się na niewidzialną ścianę i jesteśmy. Wiecie co? A teraz mamy dwie opcje. Albo, albo pójdziemy sobie pouzupełniać zapasy. Nie. Albo pójdziemy sobie po, pozabijać osoby, których nie ma. Tak, także idziemy y, po, po zapasy, bo... A nie, są tu gdzieś na pewno. O, tu jest pan, ale naprawdę jestem tylko z nim na sesji? Serio? No dobra. Albo zrobię coś takiego, że po prostu... Dobra, idę zmienić sesję po prostu. Także widzimy się za moment. Okej, także jesteśmy już na innej serii sesji. Jesteśmy już na innej sesji. Yy, gdzie jest... Yy, ojej, dużo osób. Także po prostu... Yy, będziemy robić to, co w G T A jest yy, najlepsze, czyli oczywiście zdobywać materiały, oczywiście, nie no, żartuję, dobra. Jedziemy pozabijać sobie kogoś. Yy, kogo bym tu mógł... Sarlovendi, jesteś moim celem. Aż się sobie ciebie oznaczę. Sar... jak ci tam było? Sarloveldi. Okej, chyba go już zaznaczyłem, chociaż nie. Ym, chociaż nie mam pojęcia. A raczej powinienem go już zaznaczyć. Wiecie co, ja chyba jednak kogoś innego sobie wezmę. Jakieś takie mniejsze levele na przykład. Może być na przykład, żeby nie było, że takich gorszych, słabszych męczę, to na przykład weźmy jakiś taki level osiemnasty Galaxy Cloud. Galaxy Cloud. Miejmy nadzieję, że nie jesteś y, jakimś pay to winowcem i nie masz jakichś y, kurczę czołgów nie wiadomo skąd. Ty w ogóle jesteś? Ty w ogóle jesteś na tej mapie? Dobra, po prostu idziemy do miasta, kogo złapię, tego złapię. <laughs> W ogóle mam pakiet początkującego kryminalisty, zapomniałem wam tego wspomnieć. Ale wiecie co, ja nie jestem pewien, czy ten, mi-, ten mój milion, co, co się dostaje, to się, że tak powiem, dostaje, czy ja już dostałem, czy ja go jeszcze nie dostałem, ale wszystko wskazuje na to, że... Ojej, on mnie chyba chciał... O nie. On, on, on mi coś za mocny był, on mi coś... O, no, bo trzysta pierwszy, trzysta trzeci level to był, więc no. No dobra, tam jest jakiś, jakiś rzezimieszek. Uuu, witam pana. Żegnam pana. Krótka piłka po prostu z mojej strony. Lecimy, lecimy dalej po prostu. <laughs> I kurczę, jak gdyby nigdy nic, nie, kurczę. Przyje-, przyjeżdża, kurczę, koleś motorem od do obok drugiego, nie, zsiada z motora, nie, i w głowie i jedzie sobie dalej. A co tam, kurczę, bo gdzie jadę? Ojojoj. Także jestem już z powrotem.
Wiecie co, po prostu <laughs> jestem załamany, bo e, bardzo często mnie wywala w taki sposób e, nieładny e, z G T A i ja jestem zdenerwowany trochę na to, ale my się nie poddajemy. Dobra, wiecie co, to ja sobie dla tej pięknej góry będę się już z wami żegnać. Także, o, jestem moim pięknym rewolwerem. Celuję to coś na górze, to jest chyba drzewo, tam strzelę i wymienię magazynek i się z wami pożegnam. Także dzięki wam za oglądanie, zostawiajcie komentarze i arrivederci.